O, już tu jest.
Kto taki? Dzień dobry wszystkim.
O, wyglądasz przepięknie. Dziewczynki, to pani doktor Sapna Neru.
Przepraszam za spóźnienie, przytulasku.
Przytulasku?
Ach, dziękuję za zaproszenie. Tak wiele o was słyszałam. No wiecie, od profesora.
Zaprosiłem Sapnę na oglądanie filmu. To ta kobieta, o której wam opowiadałem.
O, dzięki, że się przesunęłyście.
Osobista przestrzeń została właśnie naruszona.
Na szczęście serowy popcorn świetnie nam wyszedł.
Podzielicie się jakimiś przekąskami?
Oczywiście. Masz ochotę na popcorn?
Hej, mój popcorn!
Zapowiada się genialny wieczór! To najważniejsze wydarzenie telewizyjne naszego pokolenia! Nie ruszę się z tego miejsca przez najbliższe 3... A! To pająk! Zatłucz, zatłucz, zatłucz!
Nie, nie, dziewczynki. Pająki to nasi przyjaciele. Pilnują, żeby w domu nie pojawiły się inne robaki. Prawda, maluchu?
Sapna jest biologiem i specjalizuje się w pajęczakach.
Codziennie zajmuje się pająkami.
Z własnej woli?
Może chcesz obejrzeć film razem z nami, kolego? Masz miejsce w pierwszym rzędzie.
Bez podkładki na stole?
Bójko, Sapna jest naszym gościem.
Proszę, możesz zjeść ostatni kawałek popcornu. Jak to ostatni?
Bajko, nie możesz być taka samolubna.
A teraz chwila, na którą wszyscy czekali. Kosmiczny holownik i niekończące się przewody rozruchowe.
Tak, to oczekiwanie zaraz mnie wykończy. Przez całe życie czekałam na ten moment.
Czytałam, że pod koniec okazuje się, że policjantki od parkometrów przez cały czas były duchami. Trudno w to uwierzyć.
Nie! Żartuje sobie pani?
My? A gdzie ona się wychowała? Bez podstawek na stole?
Mój popcorn!
Kto w ogóle lubi pająki? No kto? Tylko szaleńcy.
Dość już!
Oj, sygnał alarmowy, lecimy!
Porozmawiamy, jak wrócicie do domu. I ja też lubię pająki!
Siostry, pora przeprowadzić dezynsekcję!
Dlaczego to akurat musi być pająk? Bajka! Bójka! Ochyda, ochyda, ochyda! Hej, gdzie on się podział?
Jak udało mu się uciec?
Czy to...
Sapna?
O! Cześć, dziewczynki! Nie spodziewałam się was tutaj, przy kraterze.
A pani co tutaj robi?
Chciałam zbadać tego wielkiego pająka. Specjalizuję się w pająkach. Pamiętacie, jak o tym wspominałam, kiedy u was byłam?
Coś jej nie ufam.
Siostry, może powinnyśmy dać jej szansę? Widać, że bardzo się stara, żeby się z nami dogadać. A profesor naprawdę ją lubi. <laughs> Przecież Sapna nie ukradnie nam profesora, prawda?
Otwórz buzię, mój książę. Dobrze, że pozbyliśmy się dziewczynek.
Były dla nas tylko ciężarem, prawda?
Ona musi odejść.
Niestety Sapna i ja rozstaliśmy się. Och, Sapna, Sapna, tyś pierwiastkiem z dwóch, z
Okej, siostry, zbiórka. Myślę, że narozrabiałyśmy.
A jeśli powiemy Sapnie, że nie chciałyśmy?
miłości niewymiernej mej rozbolał mnie aż brzuch.
Serio musimy?
Sapna, och, Sapna.
Tak, serio musimy.
Proszę, wróćcie do siebie. Proszę.
Pani nic nie rozumie. Profesor panią kocha.
Jeśli tak wygląda miłość, to ja się wypisuję.
Zaraz się tobą zajmę, ośmionoga dziwaczko!
Hej! To pani Sapna!
Lubiłam ją jako człowieka, ale pająkiem jest wredny. Hej, Sapna! Wiemy, że kochasz profesora, ale nie możesz terroryzować naszego miasta!
Wiemy, że w głębi duszy jesteś dobra!
A ja w sumie to bardzo panią lubię i nie cierpię pani krzywdzić!
Sapna, wszystko w porządku?
Nie chciałam, żeby coś ci się stało i dopóki nie znajdę na to lekarstwa, nie mogę z tobą być. Przepraszam.
Sapna, czekaj.
O, profesorze!
Bleh, idźcie do laboratorium.